Do you like it? Like it? Like it? Like it? How about this one? Do you like it? Like it? How about this one? Do you like it? Like it? How about this one?
Oj, cholera jasna. Dobra, Shimano. Dobra. T, T C S i A B S. I A, no, tak, przyzwyczajenie do kurwa gier, w których jest S pod...
Oj, cholera jasna.
No. Facebook. Nie teraz. Dobra. Cel na dziś. Zdobyć pierwszy milion w tej gierce. Czy ja mogę przestawać naciskać S i naciskać E, bo ja... Ja pierdolę. Czy ja mogę... Z... Czy da się zmienić, kurwa, sterowanie kierunkowskazów? Błagam, powiedzcie, że tak.
Nie, nie można. Strasznie nie lubię mieć kierunkowskazy pod tą, pod Z-ką i C. Dobra, nie jedzie tym busem, więc pierdalam się na drogę, jadę. Jezus Maria! Jezu, kurwa.
Stars Hands Up Mix.
No tak. Kto ci dał prawo jazdy? Nikt. I na pewno się zaraz tu pojawi, kurwa, ten fagas. To zawsze reklamuje, że tired of streaming to zero? Visit this site that we will gonna take your fucking whole bank account, your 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 name, your surname, your phone num your phone number, and we will gonna take over your fucking whole accounts that you have associated to your fucking email. Get bamboozled, motherfucker. Jak ja takich śmieci nienawidzę. Nie dość, że te kurwy po, twi po Twitchu się jeszcze pamiętają, to jeszcze się przypamiętają na, na tego, na Kika, no. Naprawdę. Ja sobie mogę streamować dla zero osób, ale kurwa nie wchodź mi na tego streama i nie reklamuj jakiejś kurwa strony skamerskiej. Szmaciarzu jeden. Bo naprawdę czegoś takiego kurwa nie lubię. I nie pochwalam. I wypierdalaj. To sobie przyjdzie taka kurwa i zareklamuje ten. Zareklamuje sobie stronkę. Słuchaj, masz dość już streamowania dla zero osób? Patrz! Dam ci tutaj magiczną stronkę, w której będziesz musiał podać tak o. Adres zamieszkania, twoje imię i nazwisko, twoje drugie imię, numer telefonu, numer konta bankowego, imię twojego psa, imię twoich rodziców, yy, numer twojego domu, miasto, w którym mieszkasz, kod pocztowy, yy, kurwa, numer seryjny, nie wiem, dowodu osobistego, numer wielkości buta.
Ile masz centymetrów w spodniach? Jaki rozmiar spodni nosisz? Jaki rozmiar koszulki nosisz? Coś w ten teges, nie? Nie wiem, po chuj się te kurwa mędy pamiętają. Po tym kiku. Reklamując coś ścierwo. Ale naprawdę, te boty naprawdę już skurwiają na tym kiku. W chuju mam to, co ty reklamujesz. Wypierdalaj stąd. Nie chce mi się patrzeć na ten pierdolony scamlink, który mi zajebie pół moich danych osobistych. Jeszcze się kurwa wpierdolą te skurwysyny mi na tego. Na Gmaila, na konto bankowe, na wszystko. Na pocztę. Jeszcze inną jakąś. A ja będę musiał ten. Obczaić swoją pocztę. Na którą mam ten. Przypisany swój Steam. Czy tam mi jakiś kurwa, jakiś sieć nie wbił. Czasami. Dajcie mi chwilę. Ja tylko czeknę. Hmm. Ja to mam. Co?
Muszę na hasło napisać tego kurwa e-maila. Pisać z tej kartki. Mhm. To jasne.
Everybody, clap your hands together. Are you ready?
Czekajcie. Ja sobie to spiszę. Najpierw hasło. Będę musiał iść jeszcze na za dwójkę. Tego nawet nie wyrzucam. Dobra.
Zajebiście. Czekajcie, ja zaraz wracam. Nie wiem. A mogłem nie zaczynać tego streama. Nie wiem, ile mi to zejdzie. Dobra, wiecie co? Najwyżej tego, ten zapis usunę. I później jak przyjdę po skoszeniu trawy, to rozpocznę od nowa. Tak się, tak się umówimy. Także widzimy się, nie wiem, gdzieś za jakieś dwadzieścia minut, trzydzieści? Gdzieś tak?